Dosłownie tydzień temu rozmawialiśmy na temat tego, jak to Apple zachęca nas do rozmowy na ich temat. Według zasady nieważne jak, ważne, żebyście o nas rozmawiali. Zatem Tim, proszę bardzo, dla Ciebie wszystko. Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan w serii Subiektywnie, czyli newsów z branży technologiczno-mobilno-growej, która dzisiaj o dziwo będzie poświęcona Apple'owi. Tim bardzo sobie życzył, żebyśmy o nim porozmawiali, zatem proszę Cię bardzo, drogi Kuku. Moi drodzy, zacznijmy od tematu związanego z iOS 18. Jak dobrze wiecie, to już chyba nie jest wielka tajemnica, iOS 18 zadebiutuje we wrześniu 2024 roku, a przynajmniej tak jest praktycznie każdego roku we wrześniu, no bo nie 2024. Bety deweloperskie ruszą na początku czerwca 2024 roku, mianowicie w dniu premiery zakończenia pierwszego dnia WWDC, aby najprawdopodobniej w lipcu ruszyły bety publiczne. Natomiast po ostatnim roku możemy nawet sobie pownioskować, że deweloperska będzie pokrywać się jednocześnie z betą publiczną, bo wszyscy będą mieli dostęp, nie będą musieli tam chyba płacić bodajże 99 baksów za dostęp do bety deweloperskiej, ale to jest już temat na zupełnie inny odcinek, na pewno na ten temat również osobny materiał przygotuję. Z ważniejszych elementów, na których temat warto jest porozmawiać, to wsparcie do iOS 18. Dostaliśmy nieoficjalne informacje, które po części zostały potwierdzone przez 9to5Mac, przez MacRumors, Apple Insider, więc dochodzę do wniosku, że jest to wielce prawdopodobne, że iOS 18 będzie wspierany przez takie urządzenia jak iPhone SE drugiej generacji, iPhone SE trzeciej generacji, iPhone 10R, iPhone 10s, 10s Max, 11 i pochodne, 12 i pochodne, 13 i pochodne, 14, no i rzecz jasna 15, plus oczywiście nadchodzący iPhone 16. I moi drodzy, i w tym momencie osoby, które za bardzo nie śledzą tę branżę, mogą pomyśleć, wow, no to szykuje się spora rewolucja, ponieważ iPhone 10R oraz 10s dostaną wsparcie do iOS 18, który to wyjdzie w 2024 roku. Zatem ostatecznie dostajemy wsparcie urządzenia sześcioletniego i czy to byłby rekord? Ano nie do końca, co najwyżej zrównanie tego, co już kiedyś było. Pozwoliłem sobie, moi drodzy, prześledzić historię aktualizacji poszczególnych iPhone'ów. Zresztą pozostawiam tutaj link do Statistic oraz MobiRank, w którym to jasno możemy przeczytać, że taki iPhone 6s i 6s Plus miały również sześcioletnie wsparcie aktualizacjami, ponieważ urządzenie wyszło stokowo w 2015 roku na iOS 9, a było wspierane do iOS 15. Od tego modelu wraz z SE pierwszej generacji wydanym, ale już w 2016 roku na tym samym procesorze co 6s i 6s Plus, wszystkie iPhony były maksymalnie wspierane aktualizacjami pięcioletnimi, ale teraz możemy sobie gdybać, z czego to wszystko wynika. Ano moim zdaniem wynika to raczej tylko i wyłącznie z marketingu. W tym miejscu absolutnie nie mówimy o tym, że urządzenie nie udźwignie nowych funkcji iOS-a, bo oczywiście by udźwignęło, nic nie stałoby na przeszkodzie po prostu kilka dodatkowych funkcji usunąć. Tak jest robione praktycznie w każdym modelu iPhone'a. Starsze modele nie wszystkie funkcje dostają, Natomiast wynika to z prostego faktu, mianowicie niedawno Pixele jasno dostały informację i komunikat prasowy, że będą wspierane ósemki, będą wspierane aktualizacjami aż 7-letnimi. Podobnie Samsung z flagową linią Samsungów Galaxy S24 również, a Apple z racji tego, że ostatnio wspierało swoje urządzenia maksymalnie przez 5 lat, teraz wydłuży znowu ten okres do 6 lat, być może jeszcze zostanie to przedłużone do 7, tak aby marketingowo wyglądało to dobrze i zrównać się z konkurencją. Czy to dobrze dla nas? Oczywiście, moi drodzy, że bardzo dobrze, bo tak jak zawsze powtarzam, w wielu przypadkach osób, które za bardzo nie siedzą w tej branży, wystarczy wymienić baterię w starszym telefonie i w dalszym ciągu będziemy mieli nową wersję oprogramowania. Oczywiście nie ze wszystkimi funkcjami, oczywiście urządzenie nie będzie tak samo identycznie działać jak telefony sprzed roku czy dwóch, ale takie wsparcie będzie. Moim zdaniem jak najbardziej na plus. Jeżeli chodzi o samego iOS 18, tak jak już Wam wspominałem, przede wszystkim Apple chce się skupić na AI. AI. Moim zdaniem nie da się ukryć, że Apple trochę późno wchodzi w ten segment AI, bo jak dobrze wiemy i wcześniej już Pixele mocno promowały pod względem marketingowym tę funkcję. Potem Samsung całą konferencję S24 skupił na Galaxy AI, no i teraz Apple wchodzi dodatkowo w segment AI. Myślę, że przez najbliższe lata to AI będzie skupiać rzesze technologiczne, nie tylko smartfonowe, ale także i w innych segmentach i w innych branżach. Dodatkowo będziemy mieli bardziej rozbudowaną i zmodyfikowaną Siri. Zatem wiecie, już mamy AI, mamy zmodyfikowaną, bardzo rozbudowaną Siri, no to co, chyba czas najwyższy, żeby nauczyła się języka polskiego. Dodatkowo poznaliśmy informację, że Apple ma się pozbyć Apple ID. I teraz użytkownicy Apple'a mogą powiedzieć, jak to pozbyć się Apple ID? Oczywiście tutaj skupiamy się tylko i wyłącznie na nazwie, ponieważ Apple ID, i tutaj mówiąc krótko, ma być tak zwany rebranding pod względem nazwy, ma zostać zmieniony na Apple Account. Moi drodzy, nie słuchajcie, nie czytajcie tych wszystkich pierdół, że Apple ID nie będzie, będzie po prostu funkcjonować pod inną nazwą, tak jak swojego czasu przy pierwszych iPhone'ach iPhone miał swój iPhone OS, potem zastąpiony został iOS, potem aby ujednolicić nazewnictwo mamy macOS zamiast OS X, OS X, czyli mamy iOS-a, mamy iPadOS-a, mamy WatchOS-a, mamy tvOS-a i mamy macOS-a. Po prostu ujednolicenie nazwy. A, i jeszcze mamy VisionOS, ale do VisionOS zaraz przejdziemy. No i moim zdaniem na rynku europejskim w dalszym ciągu iOS 18 będzie się skupiać na tym, co zapoczątkował iOS 17.4 wraz z początkiem marca 2024 roku, aby otworzyć się na te zewnętrzne studia, na te zewnętrzne aplikacje i możliwość instalowania gier i aplikacji spoza sklepu. Oczywiście dla Apple'a to nic fajnego, dla firm chociażby takich jak Spotify, o których niejednokrotnie Wam mówiłem, to też nie jest nic fajnego, no ale trzeba się ustosunkować i trzeba dopasować się do tego, co proponuje, a raczej co wymusza Unia Europejska na firmie z Cupertino. Tak jak mówiłem, oficjalna premiera we wrześniu, a wersje deweloperskie plus podejrzewam automatycznie publiczne ruszą w czerwcu 2024 roku podczas konferencji poświęconej dla deweloperów. Dobrze, moi drodzy, kolejny temat iPhone'a 16. Nie będę się dzisiaj skupiać za bardzo na iPhone'ie 16 Pro. Ja, tak jak już obiecałem Wam, będę kwartalnie przygotowywać materiały poświęcone tylko nowym iPhone'om. Natomiast o iPhone'ie 16 wiemy już całkiem sporo, żeby nie powiedzieć, wiemy już wszystko na temat tego urządzenia. Mamy przeprojektowany aparat, a przede wszystkim design, który będzie znowu wyglądać tak, jak chociażby obiektywy z iPhone'a 10 czy 10s. Wiecie, mam wrażenie, że po prostu Apple'owi pomysły się kończą, więc trzeba znowu wrócić do tego, co było kilka lat temu. Będziemy mieli nowy procesor, a mianowicie stary procesor A17. Nie wiem, czy on będzie się nazywać A17 Pro, bo w modelu nie Pro to raczej by wystarczyło go nazwać A17, zatem procesor znany z zeszłorocznych modeli Pro. Dodatkowo na wzór modeli Pro zeszłorocznych dostaniemy przycisk akcji, zatem ten pstryczek do wyciszania, ten kultowy pstryczek do wyciszania zostanie zlikwidowany. No i jeżeli chodzi o rozmiar, modele tańsze, czyli 16 i 16 Plus będą miały takie same przekątne 6,1, 6,7, natomiast przypominam, że modele 16 Pro będą miały już ekrany większe 6,3 oraz 6,9. Oczywiście większość zmian to już tematy związane z samym iOS-em, o którym wspominałem Wam przed chwilą, natomiast mamy już, można powiedzieć, potwierdzoną informację na temat tego, że w dalszym ciągu będziemy mieli w modelach bazowych, czyli telefonach wycenionych na ten moment za około 4,5 tysiąca złotych, ja wiem, one tanieją. Wiecie, 60 Hz w telefonie za 4,5 tysiąca złotych, to już nie chodzi o to, że ludzkie oko nie widzi 60 Hz, bo widzi. Apple jest to chyba ostatnia firma, która oferuje za tak duże pieniądze, no nie ukrywajmy, 4000 czy 4,5 tysiąca złotych za smartfony to naprawdę spore pieniądze i nie oferuje ekranu nawet tego adaptacyjnego 90 Hz. Słuchajcie, na ten moment można bez problemu kupić smartfon na Androidzie coś za około 1000 zł albo nawet 900 zł, który będzie miał tę wyższą częstotliwość odświeżania. Natomiast telefony z częstotliwością odświeżania na poziomie 60 Hz to na rynku Androida to są telefony za jakieś 400-500 zł. No moim zdaniem bezapelacyjnie to nie jest dobry ruch, tym bardziej, że Samsung doskonale pokazał na bazie swoich modeli, że można przygotować tańszą wersję Samsunga Galaxy S24 mniejszego versus chociażby taki model Ultra, gdzie w jednym i drugim przypadku mamy bardzo podobne ekrany, oba urządzenia mają częstotliwość odświeżania 120 Hz, ale jednak są te różnice, jeżeli chodzi o wygląd, jeżeli chodzi o możliwości aparatu, jeżeli chodzi o obiektywy, matryce są zupełnie inne. Natomiast mam wrażenie, że Apple w dalszym ciągu, no nie powiem, że chce doić frajerów, bo tak jak powiedziałem w zeszłorocznej recenzji iPhone'a 15, to jest dobry telefon i jedynym mankamentem, który po prostu mi przeszkadzał w tym telefonie, to był ten ekran 60 Hz, do którego oczywiście, jak ktoś nie ma styczności z wyświetlaczami powyżej 60 Hz, zaakceptuje to w ciągu jednego dnia. No natomiast w 2024 roku to już wypadałoby to zmienić, bo to jest trochę plucie klientom w twarz, serio. Parę dni temu dostaliśmy sporą aferkę związaną z Apple Vision Pro. Jeżeli ktoś jeszcze nie zapoznał się z moją recenzją oraz moim materiałem, dwóch materiałów poświęconych Apple Vision Pro, to gorąco zachęcam sobie obejrzeć. Moi drodzy, Apple Vision Pro, jak dobrze wiecie, kosztuje oficjalnie w Stanach Zjednoczonych 3,5 tysiąca dolarów plus taksa w zależności od podatku, w zależności od stanu, w jakim to urządzenie kupujemy. Natomiast starszy dyrektor do spraw badań w firmie Omdia, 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 nie wiem jak to się czyta, wyliczył koszta związane z produkcją Apple Vision Pro. Jednym z najdroższych elementów jest tutaj wyświetlacz główny, na który składają się dwa ekrany mikro OLED, dodatkowy wyświetlacz AMOLED od LG, ten wcześniejszy był od Sony, optyka, procesor, bateria, sensory 3D, pamięć, kamera i wszystkie inne komponenty. Łącznie daje nam to 1542 baksy, a urządzenie sprzedawane za 3,5 tysiąca baksów. No i wyszła z tego mała aferka na Twitterze, mianowicie Sam Cole, youtuber kojarzony chociażby z crash testów iPhone'a 15 Pro, powiedział, że jest to niedorzeczne, że u Apple'a jest tak wysoka marża, a internet szybko na to zareagował. Ja się tutaj faktycznie z internetem muszę zgodzić. Hej, oczywiście to jest sam hardware, to jest sam sprzęt, a co z badaniami, opłaceniem pracowników, oprogramowaniem, logistyką, kosztami pracy, marketingu, jest tego mnóstwo, więc owszem, zgadzam się, tak jak powiedziałem w recenzji Apple Vision Pro, moim zdaniem nie jest to urządzenie warte swoich pieniędzy, szczególnie takich pieniędzy, w Polsce tam około 15 tysięcy złotych. To są fajne gogle, natomiast mam wrażenie, że wiele osób i tak wybierze ostatnie questy. I ja osobiście się im wcale nie dziwię. Jeszcze raz to powiem, zgadzam się z samym Cole, że ta cena 3,5 tysiąca baksów jest duża, ale nie możemy absolutnie tutaj mówić, że 3,5 tysiąca baksów minus ostatecznie wyszło za to urządzenie produkcja 1542, czyli około 2000 baksów Apple jest na czysto. No nie, drogi Samie, który i tak nie będziesz oglądać tego filmu, czy ty się kurde z głowy pozamieniałeś? Owszem, jak to w przypadku Apple'a, marża jest ogromna, ale nie dajmy się zwariować. Kolejna dosyć ciekawa informacja. Wiem, że są osoby, które czekały, wyczekiwały jakiejś premiery, jakichś informacji od wielu, wielu lat na temat Apple Car, nie mylić z CarPlay. Mianowicie samochód od Apple'a, projekt Apple Cara został oficjalnie anulowany. Apple na przełomie ostatnich lat wpompowało w ten projekt 10 miliardów dolarów. 10 miliardów dolarów, czyli około 40 miliardów złotych. Jak możemy przeczytać na MacRumors, Tim Cook podpisał projekt, ale członkowie zespołu samochodowego wiedzieli, że będzie to niemożliwe. Pojazd elektryczny z możliwością samodzielnego prowadzenia musiałby kosztować co najmniej 100 tysięcy dolarów, a jego marże byłyby niewielkie i istniałaby silna konkurencja. Mało tego, Apple swojego czasu nawet rozmawiało z Elonem Muskiem, ponieważ chcieli rzekomo wykupić Teslę, aby w jakimś tam stopniu stworzyć kolabo Tesli oraz Apple'a. Natomiast okazuje się, że znowu, jak to zazwyczaj w biznesie bywa, chodzi o pieniądze. Jak dobrze wiemy, nie od wczoraj, że Apple na swoich produktach ma wysokie marże. Niekiedy są te marże powoli zbliżające się do około 50%, natomiast nie zawsze. A tutaj, jak się okazuje, te marże na takim aucie, które by kosztowało około 100 tysięcy, nie byłyby duże, no i Apple mogłoby za mało zarobić na tym. Tak czy siak po prostu mam wrażenie, że wizja Apple Cara przerosła trochę Apple i okazało się, że po wielu rozmowach, bo rozmawiano również z BMW, aby wesprzeć technologicznie Apple Car, okazało się, że niestety takiego auta nie dostaniemy. Dobrze, niedobrze. No słuchajcie, no na rynku aut nie tylko spalinowych, ale i elektrycznych jest już tych aut tak dużo, jest już taka silna konkurencja, że myślę, że każdy z nas Czy to auta nowe, czy to auta używane, czy to auta za gotówkę, czy to w kredycie, w leasingu, w wynajmie, no będzie w stanie trafić jakieś auto dla siebie. Ja osobiście płakać nie będę. Moi drodzy, dostaliśmy parę informacji na temat nowego iPada OLED, wreszcie wyczekiwanego iPada OLED, który pod względem wyglądu nie będzie jakoś drastycznie różnić się od tych wysłużonych iPadów. Tak jak już mówiłem jakiś czas temu w materiale, ten iPad jest to M1, M2 jest mi niepotrzebna, a M3, która ma pojawić się w nowym iPadzie OLED, będzie oczywiście wydajniejsza, ale również będzie miało to przełożenie na rozmiar nowych iPadów. Obecny ten iPad 12.9 ma rozmiar 280 mm na 214 mm oraz grubość 6,4 mm. Ogólnie rzecz biorąc, ja uważam, że ten iPad jest naprawdę bardzo, bardzo cieniutki, ale jak się okazuje, większy model ekranu OLEDowego będzie jeszcze cieńszy, ponieważ będzie miał grubość zaledwie 5 mm, a jednocześnie będzie trochę większy i trochę minimalnie szerszy. Oczywiście procesor M3 oraz rzekomo ładowanie poprzez MagSafe. No i rzekomo iPad ma zostać zaprezentowany na konferencji pod koniec marca 2024 roku wraz z nowym iPadem Air oraz MacBookami Air. W sensie nie oczekujcie tutaj wielkich zmian, jeżeli chodzi o MacBooki Air, one w dalszym ciągu będą takie same jak 13 i 15, ale będą posiadać ten nowy, wydajniejszy procesor M3. No myślę, że jak ktoś ma M1 i M2, niezależnie czy Pro, czy Aira, to raczej może sobie na to laseczkę położyć. I na dzisiaj, moi drodzy, byłoby to wszystko. Jak wy zapatrujecie się na to wsparcie iOS 18, na te zmiany związane z AI? Czy to dobrze? Czy Apple dopieści to AI? Czy jak to w ostatnich latach niektórzy mówią, po prostu Apple nie tyle co zmienia branżę, co goni tę branżę. Sekcja komentarzy należy do Was. Ja dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie materiału do końca. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. See ya!